Niesamowite właściwości oleju arganowego. Olej arganowy, często nazywany płynnym złotem Maroka, jest jednym z najbardziej cenionych naturalnych olejów na świecie, zarówno w kosmetyce, jak i w kulinariach. Jest pozyskiwany z nasion drzewa arganowego Argania spinosa, które rośnie niemal wyłącznie w południowo-zachodniej części Maroka. Olej ten jest bogaty w składniki odżywcze i właściwości, które sprawiają, że jest niezastąpiony w pielęgnacji skóry, włosów i paznokci, a także w kuchni. Jego wielowiekowa tradycja stosowania w kulturze marokańskiej oraz liczne badania naukowe potwierdzają jego wszechstronne korzyści. Jednym z głównych powodów, dla których olej arganowy stał się tak popularny, jest jego wyjątkowy skład. Zawiera on duże ilości witaminy E tokoferol, która jest silnym przeciwutleniaczem. Witamina E pomaga chronić skórę przed działaniem wolnych rodników, które przyspieszają proces starzenia się. Dzięki temu olej arganowy doskonale nadaje się do nawilżania skóry oraz walki z pierwszymi oznakami starzenia, takimi jak zmarszczki i utrata elastyczności. Składniki odżywcze obecne w oleju wspomagają również regenerację skóry, łagodząc podrażnienia i zmniejszając widoczność blizn czy przebarwień. Olej arganowy jest również bogaty w nienasycone kwasy tłuszczowe, zwłaszcza kwas oleinowy i linolowy, które odgrywają kluczową rolę w utrzymaniu odpowiedniego nawilżenia skóry. Działa jako naturalny emolient, zatrzymując wilgoć w skórze i zapewniając jej miękkość oraz gładkość. Jest to szczególnie istotne dla osób z suchą, odwodnioną lub wrażliwą cerą. Dzięki swoim właściwościom nawilżającym, olej arganowy może być stosowany jako samodzielny produkt pielęgnacyjny lub jako dodatek do kremów i balsamów, aby wzmocnić ich działanie. Jego lekka konsystencja sprawia, że szybko się wchłania, nie pozostawiając tłustego filmu na skórze. Jednak to nie tylko skóra korzysta z dobrodziejstw oleju arganowego. Jest on również niezwykle ceniony w pielęgnacji włosów. Dzięki zawartości witaminy E i kwasów tłuszczowych, olej arganowy odżywia włosy, wzmacniając ich strukturę i nadając im zdrowy, lśniący wygląd. Pomaga w walce z problemami takimi jak łamliwość, rozdwajanie końcówek czy puszenie się włosów. Regularne stosowanie oleju arganowego jako maski lub serum na końcówki włosów może znacząco poprawić ich kondycję, sprawiając, że będą wyglądały na zdrowsze i bardziej zadbane. Olej arganowy działa również łagodząco na skórę głowy, pomagając w walce z suchą skórą, łupieżem i podrażnieniami. Jego właściwości antybakteryjne i przeciwzapalne wspierają zdrowie skóry głowy, co przekłada się na mocniejsze i bardziej odporne na uszkodzenia włosy. Warto również wspomnieć o jego zastosowaniu w stylizacji włosów. Kilka kropli oleju naniesionych na wilgotne włosy przed suszeniem pomaga je wygładzić i chroni przed działaniem wysokiej temperatury. Poza zastosowaniami kosmetycznymi, olej arganowy ma również wiele korzyści zdrowotnych, gdy jest stosowany w kuchni. W swojej nieprzetworzonej, spożywczej formie jest doskonałym źródłem zdrowych tłuszczów, które wspierają zdrowie serca i układu krążenia.
Zawarte w nim nienasycone kwasy tłuszczowe pomagają w obniżeniu poziomu cholesterolu L D L, przy jednoczesnym zwiększeniu poziomu dobrego cholesterolu H D L. Ponadto przeciwutleniacze obecne w oleju wspierają układ odpornościowy i chronią komórki przed stresem oksydacyjnym. Dzięki swojemu delikatnemu orzechowemu smakowi olej arganowy jest często używany jako dodatek do sałatek, sosów czy dań głównych, dodając potrawom wyjątkowego aromatu. W Maroku jest tradycyjnie stosowany jako dip do chleba lub składnik pasty amlu, łączącej w sobie mielone migdały, miód i olej arganowy, która jest prawdziwym marokańskim przysmakiem. Podsumowując, olej arganowy to prawdziwy dar natury, który swoją wszechstronnością i bogactwem składników odżywczych zasłużył na miano jednego z najcenniejszych olejów na świecie. Jego niesamowite właściwości odżywcze, nawilżające i ochronne sprawiają, że jest nieocenionym elementem w codziennej pielęgnacji ciała i włosów. Dodatkowo jego prozdrowotne właściwości i niepowtarzalny smak czynią go nie tylko skarbem kosmetycznym, ale i kulinarnym. Niezależnie od tego, czy jest używany do pielęgnacji skóry, poprawy kondycji włosów, czy jako składnik potraw, olej arganowy pozostaje synonimem naturalnego piękna i zdrowia, który z pewnością warto mieć w swojej kosmetyczce i kuchni.